Dzień dobry Państwu. Ogromne problemy dotknęły należącą do Elona Muska platformę X. Miliony użytkowników na całym świecie, w tym w Polsce, przez wiele godzin nie miały dostępu do serwisu. Platforma X padła ofiarą zmasowanego cyberataku, który, jak twierdzi Elon Musk, miał na celu całkowite sparaliżowanie jej działania. W dramatycznym wywiadzie dla Fox News Elon Musk otwarcie wskazał, że za tym atakiem mogą stać Ukraińcy. Podkreślił, że atak został przeprowadzony z użyciem ogromnych zasobów informatycznych, teleinformatycznych, sugerując, że stoi za nim zorganizowana grupa lub nawet jakiś pewien cały kraj. Powiedział między innymi tak, cytuję Państwu: codziennie doświadczamy mniejszych ataków, ale tym razem mamy do czynienia z czymś znacznie poważniejszym. Adresy IP wskazują jednoznacznie na terytorium Ukrainy. Tak powiedział stanowczo Elon Musk. Czy rzeczywiście Ukraina stoi za tym cyberatakiem? No, napięcie rośnie, a ja rozwikłam tę zagadkę. Czas na wizję przyszłości. A więc witajcie, moi drodzy, tu Jasnowidz Kamil, Wizje w Punkt. Witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Szanowni Państwo, czas rozwikłać zagadkę i postawić sobie pytanie, co się stało, kto to zrobił, no i tak naprawdę po co. Zaczynamy. Ja wpatrując się w ten wizerunek i w ten symbol platformy X zrobię teraz wizję na żywo. Czas start. Zaczynamy. Co poczuję, to Państwu na pewno powiem. Mam takie wrażenie, że Elon Musk w tym przypadku jest pewnego rodzaju ciemności. Dziwna sytuacja. Ale zobaczymy więcej teraz. Tak, widzę ciemność przy nim, ale to nie jest zwykła noc. To jest jak zasłona. Rozciągnięta jakaś zasłona nad jego światem. To metaforyczna wizja, wpatrując się w ten wizerunek.
Jakieś cieniste dłonie, piszące jakiś tajemniczy kod. Manipulacja ścieżkami cyberprzestrzeni. On ma rację. To się wydarzyło. Manipulacja ścieżkami cyberprzestrzeni. Taka myśl. Aha. Pojawia się cień. Jakaś ręka. Coś, co nie uderza wprost. Ona prowadzi. Wskazuje winnych, zanim i oni, ta ręka, te ręce, bo ich jest wiele, jakby się wyłaniają z ciemności, nazywają to, co się wydarzyło, bronią. Wskazują winnych, zanim ta broń zostanie jeszcze w ogóle odpalona. Bo to jest iluzja. To jest bardzo utkana sieć, bardzo misternie. Jedno zdanie mi się kojarzy. Podważyć zaufanie, zniszczyć reputację, osłabić sojusze. Podważyć zaufanie, zniszczyć reputację, osłabić sojusze. Ktoś chciał, by świat spojrzał na Ukrainę z olbrzymią podejrzliwością. Ktoś chciał, by Elon Musk właśnie te słowa wypowiedział, które na początku tej audycji Państwu zacytowałem. Ale pytanie mam, czy ukraińskie służby ryzykowałyby wszystko, wiedząc, że jeszcze liczą na pomoc Stanów Zjednoczonych? Czy ukraińskie służby ryzykowałyby wszystko, wiedząc, że jeszcze liczą na pomoc Amerykanów? Widzicie, że w tej geopolitycznej stawce, w tej grze, stawka jest bardzo jasna. Takie mam odczucie, że oni wiedzą, Ukraińcy, że stracić całkowite poparcie Waszyngtonu to jest powolne pogrążanie się w upadek, w katastrofę. To, co się wydarzyło, nie jest błędem Ukrainy. To nie jest ich atak. Na pewno to nie jest ich atak. Ja tak nie czuję z tego zdjęcia.
To jest precyzyjnie przygotowana maskirowka. Tak mi się kojarzy. Maski, rowka, maskirowka. To jest rosyjska sztuka dezinformacji, manipulacji, zasiania ich narracji. To było maskirowka. On uległ maskirowka. Musk z całą swoją potęgą. Tak to czuję. No, jak to przystało na wielkiego człowieka wśród małych ludzi, w cudzysłowie, padł mimo swojej wielkości ofiarą właśnie tej wielkiej gry. Ja mam takie odczucie, że dostarczyły jej siły, potwierdziły narrację, którą ktoś dla tego człowieka przygotował. Te siły. Bo ja taka myśl mi przychodzi, żeby zadać takie pytanie Państwu. Czy nie jest podejrzane to, że tak szybko pojawiła się pewna narracja, że tak szybko pojawili się, wskazani zostali winni? To jest po pierwsze. Czy nie jest podejrzane, patrząc na to zdjęcie, jak szybko świat Elona Muska przyjął za winnych tych, których chciałaby dokładnie wskazać Rosja. Przecież to Rosji najbardziej by zależało na tej wersji. Wersja, która uderza dokładnie tam, gdzie Rosja chciałaby trafić. To nie jest podejrzane. O! Przepraszam Państwa. Tu mam, widzę, plamę na tej białej podkoszulce porannej. Bardzo serdecznie Państwa przepraszam, ale piłem przed momentem dosłownie herbatę i widzę, że niefortunnie kropla herbaty mi tutaj skapła. Traktuję Państwa bardzo poważnie i bardzo starannie się przygotowuję wizualnie do audycji, tym bardziej Państwa przepraszam. Teraz dopiero to w kamerze zauważyłem. Trudno, tak jest. Proszę Państwa, przyszła mi taka myśl, że to nie jest ostatni tego typu atak, że jeszcze coś się wydarzy. To nie jest koniec tej sytuacji. Tu będzie kolejny wymierzony w Polskę, w naszą ojczyznę. Bardzo mocno czuję obrazy przyszłości, bo Musk będzie nad tym się zastanawiać. Będzie chaos informacyjny, jakaś polaryzacja. Będą oskarżenia rzucane w stronę Amerykanów i nawzajem obrzucanie się. Uwaga, pan Rubio mi się kojarzy i pan Musk. I znowu ta niewidzialna ręka. A tym razem ona nie będzie chciała całkowicie zostawić śladu. Ciekawa sprawa. Wyobraźmy sobie, że któregoś dnia jakiś strategiczny, tak mi się wydaje, to będzie system w Polsce, pada ofiarą bardzo podobnego cyberataku jak platforma X. Gdzieś wyłączy się infrastruktura krytyczna, gdzieś wyłączy się infrastruktura krytyczna. Nie wiem, sieć energetyczna jednocześnie, system bankowy. Próba całkowitego wyłączenia będzie przez blokadę ważnego systemu rządowego. Serwisu to się będzie nazywało, nie systemu. Ktoś w chaosie specjalnie podrzuci fałszywe tropy. Ktoś w chaosie informacyjnym, nawet taka mi myśl przeszła, kołowrót informacyjny, będzie specjalnie fałszywe tropy podrzucać. I to Polak na usługach będący Rosji. Za psie dolary.
Fałszywe tropy. Jakieś dziwne dowody w cudzysłowie, że atak miał źródło w jednej z baz NATO. Coś takiego może się wydarzyć. Ja nie mówię, że będzie, ale coś takiego, że atak ma swoje źródło w jednej z baz NATO. Ale nie wiem, czy w Polsce, czy poza Polską, kojarzy mi się Rumunia. Ale nie jestem pewny. Albo w jakichś serwisach amerykańskich. Bo i Musk, Rubio, to będzie głośno o tym. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Ona może być. Ja nie mówię, że będzie, ale ona może być. Albo co najgorsze, w systemach, które będą powiązane z Ukrainą. A może jedno i drugie się wydarzyć. Taka myśl. Takie ostrzeżenie przyszłości, ostrzeżenie dla Polski. To może wydarzyć się u nas. I się rozpoczyna pewnego rodzaju lawina może się rozpocząć. Taka myśl. Natychmiast jakieś fake newsy będą zalewać sieć społecznościowe, sieci różne. W jednej chwili eksperci dziwni, dziwni ludzie zaczną siać wątpliwości. Będą mówić, czy na pewno nasi sojusznicy są lojalni? Czy aby na pewno jesteśmy bezpieczni w ogóle będąc w NATO? Pojawi się narracja. I nie wiem, dlaczego mi się to skojarzyło w cudzysłowie. To może być fragment przygotowanego już tekstu. <laughs> Co więcej, pewnego rodzaju narracja o polskiej samotności, o braku wsparcia. Oni mają już to przygotowane. O polskiej samotności, o braku wsparcia. Będzie się ludziom wmawiać, żeby Polska szukała innej drogi. Tak będą mówić, żeby Polska szukała innej drogi. Ci prawdziwi sprawcy, oni będą znikać w cieniu, jeśli to się wydarzy. A Rosjanie by chcieli, żeby to się wydarzyło. Ja nie mówię, że to będzie, ale wiem, że u nich jest to chcieństwo wobec Polski. Prawdziwi sprawcy, jak ta ręka, będą wchodzić w głębinę. Ta ręka z ciemności się wyłoniła, a później kilka rąk. I cofają się, a później się będą śmiać. Tak jak się teraz śmieją, że oskarżona jest Ukraina. Triumfują. Taka mi myśl przyszła. No, ciekawie.
Dobrze, to jest na poranek. My się jeszcze, szanowni Państwo, spotkamy. Niech koniec przekazu na razie. Ale chcę Państwu jedną rzecz powiedzieć bardzo istotną. Jak my w Polsce, my Polacy powinniśmy reagować? Po pierwsze, mam taką myśl, biorąc pod uwagę tę wizję, co się wydarzyło, żeby powinniśmy mieć maksymalną czujność, monitoring cyberprzestrzeni. Nasze służby muszą śledzić, muszą neutralizować zagrożenia, zanim te uderzą, a więc ABW, SKW, różne rzeczy, wojsko, specjaliści od cyberbezpieczeństwa. To jest dziś pierwsza linia frontu. Druga sprawa to strategia walki z dezinformacją. Ataki w sieci to nie jest, szanowni państwo, tylko kwestia technologii. To jest walka o waszą świadomość. My musimy wiedzieć, Polki i Polacy, że główna broń naszych wrogów to są podziały. My nie możemy pozwolić, by ktoś tak sobie nad naszymi głowami grał, rozgrywał nas przeciwko sobie. To jest bardzo istotne. Po trzecie, współpraca z NATO, współpraca ze Stanami Zjednoczonymi i współpraca oczywiście z Unią Europejską. My musimy być gotowi na każdy po prostu scenariusz. Nawet na ten, który mi dzisiaj tak przyszedł z rana właśnie na myśl. A to oznacza pełną synchronizację z naszymi sojusznikami. Wrogowie, i to jest jasne jak słońce, które teraz pięknie wstaje nad Ameryką, nad Polską, wrogowie chcą nas poróżnić. Dlatego kluczowe jest wzmacnianie więzi z całym Zachodem. Po czwarte, atak informacyjny to jest atak na naszą suwerenność. Musimy być odporni na manipulacje. Nie wolno nam wierzyć w pierwszą wersję wydarzeń, którą nam ktoś po prostu podsuwa. Każdy kryzys może być celowo wywołany. Wojna nie zaczyna się od bomb. Przynajmniej nie ta. Ona zaczyna się od dezinformacji. Ja od wielu lat o tym Państwu mówię. A więc ten cyberatak na platformę X, on był tylko testem. Był tylko testem. No, następne uderzenie może dotyczyć Polski lub jakiegoś kraju w NATO. Czy będziemy gotowi? No, wizja nie pozostawia wątpliwości, że nasza czujność, nasza jedność to jest najlepsza, szanowni Państwo, obrona. Nie damy się oszukać, nie pozwolimy, by mgła dezinformacji przesłaniała na prawdę. My nie możemy stać w ciemności. Mówię do Państwa jeszcze raz miłego dnia i do zobaczenia chyba dzisiaj jeszcze raz, bo świat ewidentnie widzi, jak ja to widzę, świat widzi wszystko nie tak, jak jest w rzeczywistości. Świat, można powiedzieć, stoi do góry nogami, a więc ja muszę w to wszystko wejść, by jako prawdziwy polski jasnowidz przedstawiać Państwu rzeczywistość taką, jaką ona jest. A więc mówię do usłyszenia już naprawdę wkrótce. Wszystkiego dobrego, dobrego dnia, szanowni Państwo.